Cieszę się w ogóle, że jesteś i wiem, że pretekstem takim bezpośrednim jest ta płyta. Soyka śpiewa siedem wierszy Czesława Miłosza.
Yy, tak, Soyka śpiewa siedem wierszy Czesława Miłosza. Jako że z Miłoszem się już jakiś czas romansowało, yy, z jego poezją. Yy, właściwie pierwszy tekst, jaki przeczytałem i yy, wstrząsnął mną w jakiś taki sposób szczególny, to był wiersz, który jest wygrawerowany na pomniku gdańskim, który skrzywdziłeś człowieka prostego. I pamiętam, że pomyślałem, że ja to muszę kiedyś zaśpiewać. No i tak trochę nie minęło piętnaście lat, jak to w życiu, <laughs> i znowu się zetknąłem z tym wierszem.
Co to daje takie spotkanie, powiedz, wielkiego poety, doskonałego muzyka?
To jest spotkanie dwóch sobie ewentualnie pożytecznych osób. Ja, czytając poezję, szukam w niej pięk- piękna języka, to znaczy potwierdzenia i także y, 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 takiego, można powiedzieć, jest to czytanie poezji dla mnie jest pławieniem się w języku, a ja kocham polszczyznę, jest, uważam ją za swoją ojczyznę. Ja odkryłem, że muzyka podaje i przenosi mm, poezję jakby z, z zwielokrotnioną mm, skutecznością, to znaczy pomaga człowiekowi szybciej y, i łatwiej jakby y, dosłyszeć to, co się, to, co jest powiedziane. Więc rzecz jest w sumie bardzo prosta, wystarczy przeczytać ze zrozumieniem, <laughs> bo jeżeli się ma jakiś talent, na przykład ja, ja mam talent rzeczywiście no, taki melodyczny, prawda, potrafię, w melodyce się poruszam dość, dość jakoś tak swobodnie, tak łatwo mi przychodzi melodia. Więc wystarczy, że rozumiem to, co chciałbym powiedzieć, żeby to właściwie samo się komponowało. Na swój sposób tekst komponuje u mnie muzykę. I e, e, dzieje się to po to, żeby dobrze, wyraźnie podać tak, jakby się powiedziało.
Mhm.
A więc w, bardzo wyraźnie i z, ze zrozumieniem. To, co najbardziej chyba mnie zaskakuje w y, poezji Miłosza, to, to je, jest niezwykle prostolinijny język. E, e, nie mylić z prostackością oczywiście, ale to jest język, który mm, jest łaskawy dla każdego. To nie jest język, który wymaga jakiejś na przykład naprawdę potężnej erudycji kulturowej, nie wiem, trzeba znać antyczne języki i czy też mitologię grecką, prawda?
Albo chociażby tak, właśnie.
Tutaj nie. Tutaj jest nieustanna refleksja nad, nad dziejami i człowiekiem w nich.